No i już jest dzień kolejny, a w zasadzie noc kolejna, bo godzina 3:05. Ja niedawno się wyturlałem z bazy, jadę na rozładunek. Tak jak mówiłem, najpierw zrzutka na czwartą, potem kawałeczek podlotu, załadunek i kawałek dalsza. Jezus, ja ostatnio zapomniałem mówić, jak się mówi po polsku. Kawałek dalsza trasa, ja pierniczę. Troszeczkę dalsza trasa, jak na nasze tutaj warunki, czyli okolice Zielonej Góry, no kruciak, też kruciak, no ale... No i jeszcze na dokładkę prawdopodobnie przywalę ładunek jeszcze powrotny na wieczór, także na popołudnie, także no dzisiaj będzie długi dzień. Mam nadzieję tylko, że się wyrobię, bo wszystko jest napięte, żeby tylko dobrze poszło. To taki dzień jest właśnie potem bardzo wartościowy. Tu teraz na tej drodze niedawno, 2 tygodnie temu, to się stało jakoś 2 tygodnie temu. Taka dziwna sprawa. Tragiczna, tragedia po prostu. No nie można powiedzieć, że tragiczna sprawa czy dziwna, tylko po prostu tragedia się wydarzyła na tej drodze. Znaczy ogólnie to jest dziwna sprawa, że takie coś się wydarzyło. To jest S5, teraz lecę w kierunku Wrocławia. Gdzieś pomiędzy Kościanem, zjazdem na Kościan, a pomiędzy Śmiglem, kolejny tam jest zjazd. Ktoś, czy zostały znalezione, może w ten sposób, zostały znalezione rozjechane dwie osoby po prostu. No, straszna tragedia, no, makabryczny widok musiał to być, makabryczna sprawa. Tak na SC po zmroku to się stało. I to było na tyle dziwne w dniu, kiedy to się wydarzyło, że nie został znaleziony żaden samochód. W sensie te osoby tak jakby znalazły się na tej SC, nie wiadomo skąd. Kobieta, mężczyzna. Następnego dnia droga była zamknięta, pamiętam, bo robili jakieś tam śledztwo. I na ten moment ta sprawa była taka no bardzo tajemnicza, enigmatyczna, nikt nie wiedział, co się stało, skąd te osoby się tam wzięły, czy po prostu szły pieszo skądś i zostały potrącone, no o co tu chodzi. I parę dni później przeczytałem artykuł, że na komisariat w Poznaniu zgłosiła się osoba, która tą parę wysadziła z samochodu, bo ktoś, jakiś znajomy jechali razem, pokłócili się. Podobno ten człowiek, który zginął, zażądał wysadzenia, <coughs> przepraszam, w sensie zatrzymania się i wiadomo, wypuszczenia z samochodu. I ten znajomy tak to podobno zrobił. Kobieta wyskoczyła za nim z tego samochodu i jeżeli dobrze to zrozumiałem, co przeczytałem w tym artykule, gość był pod wpływem i tak jakby, tak na to wszystko na to wskazuje, że po prostu przebiegł na drugą stronę drogi i <coughs> położył się przed jadącym samochodem. Kobieta próbowała go uratować, no i oboje zginęli. No straszna Straszna sytuacja, to straszna tragedia. Tak jak tutaj jadę teraz tą drogą, to tak myślę i zobaczcie, tragedia dla tych osób, dla rodziny, dla tego znajomego, cokolwiek się wydarzyło. Chociaż oczywiście też, nie wiem, było to no może nie sugerowane, no ale też samo przez się rozumie, też to było w artykule, że osoby w momencie wypadku żyły, bo wiadomo, wiadomo, nie wiadomo, no ale no w tym momencie ta osoba, która się zgłosiła do ten komisariat, mogłaby być posądzona, wiadomo o co, bo nie chcę już mi tak bardzo, mam te zasięgi poucinane, że nie chcę używać jakichś takich drażliwych słów na YouTubie, no i że po prostu już te dwie osoby nie żyły, leżąc na asfalcie i że no kurde, naprawdę, no takie wydaje się, że te wszystkie straszne kryminalne sprawy, które się dzieją, to gdzieś tam daleko, a to można powiedzieć zaraz pod nosem, w twojej najbliższej okolicy, ale tak jak mówię, no to jakieś, no nie wiadomo do końca, czy to jakaś próba, czy szał alkoholowy, czy jakiś narkotykowy, czy Bóg wie, co tam się wydarzyło, ale straszne. I teraz mówię, trauma dla rodziny, trauma dla tego znajomego, trauma dla tego kierowcy, pod którego samochód te osoby wpadły. I tak sobie teraz myślę, nie? Jest 3:00 nad ranem, jadę sobie spokojnie, niby wszystko ok, a nagle ktoś ci wyskoczy, wpadnie pod twój samochód i wszystko staje nagle na głowie, nie? Straszna sytuacja. No już, rozładowany, załadowany i rozładowany. Powinienem zacząć od witam, witam. No ale ja się nie będę witał. Właśnie wyjeżdżam z miejscowości Wschowa. Mam piękną pogodę, 7 stopni, można powiedzieć wiosenna pogoda. Słoneczko, super. I co mnie zdziwiło, bo tu wiecie, ja w tych rejonach rzadko bywam, tak samo też dawno, no znaczy rzadko, no dawno nie byłem, rzadko bywam. Zwróciła moją uwagę waga, punkt kontrolny na wyjeździe, droga wojewódzka, teraz kurczę miałem spojrzeć, jaki to jest numer drogi. Nie, droga wojewódzka, parkingu oczywiście ciężarówki, brak, pobocza, brak. Za to mamy oczywiście punkt kontrolny pojazdów ciężarowych w miejscowości Wschowa. No po prostu super, naprawdę nasz kraj coraz bardziej mnie zaskakuje, ale oczywiście niestety w ten negatywny sposób. I pomyśleć, że telefon. Dobra, zaraz odzwonię, szybko dokończę myśl, bo potem oczywiście zapomnę, że pomyśleć, że jedziesz sobie piękny słoneczny dzień, 20 km do celu, znowu telefon. Dobra, bo nigdy nie dokończę tej myśli, kurczę. Chciałem powiedzieć, że jedziesz sobie jeszcze raz. Ciepły, no ciepły może nie, bo jest, no dobra, w miarę ciepły, jeszcze nie wiosenny, zimowy dzień, słoneczny, o, lepiej użyjmy tego przymiotnika, boczną drogą, jest wszystko git, 20 km do celu, wydaje ci się, że jesteś w miarę bezpieczny, a tu jeb, waga i ząg, można się zdziwić.
Także witamy w Polsce. Infrastruktury nie ma, ale mamy wagi, mamy punkty kontrolne, mamy drony do tego, żeby wlatywały i kontrolowały zawartość naczep. Mamy mobilne stacje kontroli pojazdów. Czy można coś więcej mówić? Dzień następny. Działamy na placu. Mimo bardzo niesprzyjających warunków pogodowych, jak widać, niestety działać trzeba. Tak właśnie wygląda ta kłodnica uszkodzona. Ja teraz tu robię zdjęcia, bo no, nie ma co. Tutaj, jak widzicie, został element w środku. Nie ma co, nie czekam na ubezpieczenie. Jadę ją zaprowadzić do warsztatu. Faktury, wszystko, zdjęcia i miejmy nadzieję, że ubezpieczenie zwróci po fakcie, po naprawieniu. No bo nie ma czasu stać i czekać. No i taki bardzo duży przeskok w czasie, bo jest poniedziałek, 23 stycznia. To, co ostatnio przed chwilą widzieliście, to ten z tą kłodnicą to było we wtorek albo w środę w zeszłym tygodniu, także dużo nie nagrywałem. Jeździłem coś tam w zeszłym tygodniu też. Właśnie tutaj Magnumą tą białą-niebieską. Teraz też wracam z trasy białą-niebieską, jadę na bazę. Za chwilkę będę. No i duży przeskok. Weekend nic nie robiliśmy. Padał śnieg, tylko rano było przejrzenie wozów na placu i to było wszystko. Remont czerwonej też tymczasowo stanął. Trochę się tej mojej staruszki troszkę sobie plujemy w brodę, że może trzeba było ją do hali zaprowadzić, Holender jednak. Ale stwierdziliśmy, że nam to szybciej pójdzie, że jeszcze ta pogoda nie jest taka zła i wykorzystamy to i to jest taka w sumie brudna robota, bo to płyny, bo to, bo tamto, żeby jakoś tą halę też zaoszczędzić, no to stwierdziliśmy, że zrobimy to na dworze. No ale teraz widzicie atak zimy i nam się troszkę krzyki pokrzyżowały, no ale nie śpieszy się aż tak mocno, więc tragedii nie ma, damy radę, przeczekamy. Przeczekamy i najwyżej jak już będzie miała te płyny wymienione, ten wymiennik ciepła złożony, to wtedy jakieś tam sprężarki i resztę rzeczy <clears throat> będziemy robić już tam w warsztacie na hali. Z spraw bieżących, jak widać, jeżdżę teraz tą biało-niebieską, parę kursów. Teraz jadę na plac, wsiądzie inny kierowca, pojedzie ją załadować jutro rano do Szczecina. A ja jutro sprawy biurowe, dużo się nazbierało znowu.
Coś miałem wam powiedzieć, nie? Coś, mówię, kurczę, nawet nie wiem, całą sekwencję, od czego zacznę, przez co przejdę, na czym skończę. I oczywiście teraz mi wyleciało z głowy. Na pewno chciałem powiedzieć, może mi się przypomni, na pewno chciałem powiedzieć, że jestem znowu absolutnie zachwycony po takiej długiej przerwie tutaj jazdą tą biało-niebieską Magnumą. Kurde, jak mi się ten samochód podoba. No co prawda jest tutaj raz, że jest taki, że trzeba go wyszykować idealnie, wysprzątać. To jest jedna rzecz, ale tak po swojemu powiedzmy. Ale to i tak ja teraz na stałe nią nie będę jeździł, to z tatą będę się zmieniał i tutaj jeszcze ze skoczkiem, tak w trójkę po prostu, kto może, ten jedzie. Tak samo z Manem, po prostu w zależności man na lokalu, ten na trasę i tak sobie tak się będziemy zmieniać jak w razie jak będzie potrzeba wyjechania w trasę, a nie będzie akurat pracy na warsztacie, czy tam na odwrót, wiadomo, to tam temat poboczny, ale po prostu tak mi się podoba tutaj w tym samochodzie ta salonka, ogromnym fanem. I ten automat, wygodny fotel, szeroki podłokietnik, ten fotel pasażera to jest wręcz poezja do odpoczynku. No super, no. Bardzo mi się tym samochodem dobrze jeździ i takie mam też takie znowu takie przemyślenia, takie wiecie, że kurczę, fajnie by było sobie tak po prostu znowu być takim samotnym wilkiem, jeździć sobie nawet na cały tydzień, jechać w trasę, pauzunia w samochodzie, obiadek, piwko, cisza, spokój. Tutaj tą ciężarówkę, tą kabinę to tak można pięknie zagospodarować, naprawdę. Wiadomo, te łóżka nie są takie super wygodne, to dolne średnio, górne też wąskie, tam trzeba się pakować, no to takie uroki salonki, ale ten stolik, schowki, mimo że mało jest tych schowków, to na taki tydzień w trasie, moim zdaniem idealnie. I właśnie jak ja kiedyś tam, jak ją kupiliśmy te parę dni, jak nią jeździłem, to miałem stół zawsze rozłożony, jak w amerykańskim troku, co mi się niezwykle podoba, a tam właziłem do góry i pościeli nie tylko przykrywałem, łóżko zamykałem, nie trzeba było tam składać, tej zwijać, także też mega wygodne i jakbym sobie tak jeździł, to na pewno bym właśnie w ten sposób sobie zrobił, że salonka cały czas rozłożona i tam do góry bym urzędował. No, bardzo fajny samochód, naprawdę, bardzo mi się ta Magnuma. Już kiedyś o tym mówiłem, ale nie zaszkodzi powiedzieć jeszcze raz, że ta nowsza Magnuma z tą wyższą kabiną w automacie to jest takie już naprawdę dla mnie osobiście, oczywiście to jest moje zdanie, każdy ma tam swoje. Nie biorę pod uwagę nowych Scanii, nowych Volvo, bo wiadomo, to są, tutaj nie jest ta sama raz, że półka, dwa, że rocznik, to już jest zupełnie co innego, ale dla mnie tak do pracy, taka ciężarówka niskobudżetowa to jest idealna, naprawdę, nic więcej dla mnie Kurde, jak z Podlasia, nic dla mnie nie potrzeba. Nic mi więcej nie potrzeba. To także tak, tutaj chciałem sobie się po prostu jeszcze delikatnie zachwycić magnolią. No jest brudna, jest teraz, no niestety brzydko wygląda, ta pogoda jest... No nawet to teraz jest tak brzydka wiosna, <laughs> powiedzmy, bo temperatura jest na plusie i wszędzie topnieje śnieg, no ale jest brudno, chlabra cały czas i niestety samochody wyglądają jak wyglądają, ale ogólnie jak już jest też taka ładnie umyta, to już w ogóle super wygląda i też mi się podoba z tą niestety też wymagającą remontu starą naczepą z tą paleciarą, bo paleciara wyszła rdza okropnie, także będzie też malowana, odświeżana, może na warsztacie, jak nie na warsztacie, to po prostu na powietrzu, na wiosnę. Trzeba będzie tą paleciarę malować, bo straszy rdzą. Ale tak też w porządku naczepa, fajnie chodzą te kurtyny, stara naczepa, najstarsza w sumie, jedna z ostatnio kupionych, ale najstarsza rocznikowo, ale chodzi fajnie, wszystko jest git w tej naczepie. I bardzo, przepraszam, bardzo fajnie się moim zdaniem prezentuje ta biało-niebieska Magnuma z tą granatową naczepą. Fajny zestaw, no mówię, mógłbym sobie takim latać, ale jak wiadomo, nie mogę. Aha, wiem, co chciałem powiedzieć. No bo z takich aktualizacyjnych rzeczy, bo nie wiem, jak tutaj puszczę część tego odcinka, którą nagrałem przed chwilą, przed tym przeskokiem, bo to się jeszcze sobie zastanawiam, zobaczymy, ile to wyjdzie minut, żeby znowu nie było za długo, bo tam trochę takie też znowu pierdoły, tyle o wszystkim i o niczym gadałem, jak byłem tam manem w zeszłym tygodniu w trasie. To był początek tego tygodnia, potem było to, potem już w drugiej połowie tygodnia mniej jeździłem. Dobra, to już mówiłem. W każdym razie zacząłem się interesować cenami i tematem tych maszyn piorących, bo ja zawsze używałem określenia odkurzacz piorący, się okazuje, że to jest w ogóle jeszcze oddzielna kategoria. Odkurzacz piorący, a maszyna piorąca to zupełnie dwie różne maszyny mając maszynę piorącą jeszcze ją musi odkurzać i tak dalej. Byłem tam w firmie, która się zajmuje handlem takimi urządzeniami. Facet mi tam tłumaczył. No, powiem tak, myślałem, robiąc taki, no przyznam się, pobieżny bardzo research, ala wpisujesz w Allegro i przeglądasz sobie dwie pierwsze strony, nie patrząc tam szczególnie na jakość marki i tak dalej. Wydawało mi się, że będzie taniej. No niestety, no nie jest to tani temat ten odkurzacz piorący, zwłaszcza biorąc pod uwagę jakieś tam różne zależności, zastosowanie, przeznaczenie, czy to ma być do użytku domowego, ma być do użytku przemysłowego. Jak się okazuje, to bardzo duża różnica w cenie, bardzo duża, niby takie oczywiste, jak się to mówi, ale ja bym Wcześniej nie podejrzewałbym, powiedział, no maszyna piorąca to maszyna piorąca. Można użyć i w domu, i w firmie, a się okazuje, że zupełnie inna jakość materiałów, zupełnie inna wytrzymałość, no i przede wszystkim też zupełnie inna cena. Także to jest temat do rozkminienia. Tak samo temat do rozkminienia to jest temat kompresora warsztatowego. Tak samo też wydawało mi się po takim po pierwszym researchu, że to jest taniej. Okazuje się, że jest drogo i lub bardzo drogo, też w zależności od litrażu, w zależności od szybkości napełniania, marki, potem ewentualnego serwisu. No także no naprawdę jest o czym myśleć, jest co załatwiać, jest co rozkminiać. To jest taki temat bieżący dni ostatnich. Tym się zajmujemy, powiedzmy. Też już taki mamy mniej więcej plan. Musimy przewieźć, bo mamy takie stare lady warsztatowe. Bo te lady warsztatowe z domu rodzinnego, z takiego malutkiego garażyku, malutkiego warsztaciku, tam chcemy przewieźć. Tam też te lady będą w pełni wykorzystane, bo stojąc tam w obecnej lokalizacji są częściowo, no jedna zastawia drugą, mówiąc tak wprost. To tam musimy przewieźć te lady, jakąś tam szafę, taką mamy szafę warsztatową zamykaną na kłódkę do elektronarzędzi w razie W. Także te wyposażenie, to co mamy, to musimy przewieźć i tam już jest plan, powiedzmy, że no też jest jakaś tam wizja zakupu, czy tam wzięcia w leasing jakiegoś dostawczaka takiego bardziej, powiedzmy, <laughs> mobilnego niż ten nasz staruszek, trupek, złomek, z większą możliwością załadunku, bo on jest, kurczę, no kochany samochód i nie wiem, jakbyśmy mogli bez niego wcześniej funkcjonować, ten bokser granatowy, nasz mobilny serwis, w cudzysłowie, jest naprawdę, no bez niego to już sobie nie wyobrażam absolutnie funkcjonować. No ale może by się przydał taki dostawczy samochód raz, że z większą paką, bo tam mówię, ta paka raz, że to jest mały samochód, to jeszcze jest z tymi tam półkami, stołem i madłem zawalony. No to może byśmy przywieźli tym, nie wiem, ewentualnym kolejnym dostawczakiem, ale no to jest na razie temat jeszcze nie na teraz. To tak myślę, że chyba wezmę przyczepę, wynajmę taką lawetę płaską, nie na jazdy, tylko taką po prostu pod podłogę na takich małych kółkach i tą przyczepą przewieziemy te lady plus tą szafę, no i to będzie taki jeden, przepraszam, o Jezus, jeden kurs. Może też od razu jak będziemy mieli tą przyczepę, to też wywieziemy stare opony od razu na raz, bo my tam też te opony tak wywozimy na raty, że tak powiem, nie? Że jak mamy czas, to tak po 4-5 opon, tak jak idzie wsadzić do busa, to je wywozimy do recyklingu. Trochę już tych opon się nazbierało. No ale nic, dobra. To takie jest kwestii organizacyjnych, bieżących. Oczywiście, tak jak mówię, no wcześniej mówiłem, znaczy się, że Będę w tych nowych odcinkach kolejnych, powiedzmy, no będę chciał więcej pokazywać z warsztatu, nie? No to będzie taki główny temat. Także teraz na razie jeszcze nie bądźcie zawiedzeni, że znowu tylko gadanie i jakiś tam fragment samochodów w obiektywie. Mam nadzieję, że plany uda się dopiąć, powiem w ten sposób. No, także tymczasem zobaczymy, czy to taki krótki odcinek aktualizacyjny. Nie, no będę musiał dołączyć do tego odcinka, bo to tylko 12 minut, więc coś tam tak, żeby było. A nie, że znowu przerwa 2 czy 3 tygodnie, nie? Także tak i tymczasem do usłyszenia. Ale tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, pewnie kolejny odcinek po tym to jeszcze nie będzie warsztat, nie? Bo tam dopiero wchodzimy, mam nadzieję, na początku lutego i też nie wiadomo, czy bieżące sprawy, bieżąca praca nam na to pozwoli tak naprawdę, żeby od razu już pierwszego ruszyć z robotą, ale chciałbym. Także tymczasem.